Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp, słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Proszę usiądź wygodnie. Jak przyjdzie pan Piotruś, niech te trzy relikwiarze wyniesie do kaplicy, a pan Pawełek, jak skończycie pracę, tam jest świeca urodzinowa, już mija oktawa, zanieś ją na plebanię pan, dobrze? Koło pana. Już nam będzie później lżej. Umowa na kazanie dwadzieścia minut, bo mamy bardzo dobry czas, nieszpory będą o piętnastej z kazaniem dwudziestominutowym, a później około godziny pośpiewamy sobie jeszcze pieśni adwentowe, jak ktoś z Państwa chce zostać. Będziemy korzystali ze śpiewnika naszego para kościelnego, tom pierwszy. Więc już zapowiadam, jak ktoś chce z nami śpiewać, to szukać gdzieś śpiewnika albo nabyć. Idę w nasze, moi drodzy, rozważania. Mamy jeszcze kapłanów, jakby ktoś chciał skorzystać ze spowiedzi, niech sobie skorzysta, by mieć już na święta Bożego Narodzenia wszystkie sprawy uregulowane.
Moi drodzy, z różnych aspektów medycznych, bo wam mówiłem, kim jest koronawirus. Wszczepili w nas bakterie i bawią się. Z aspektów, mówiłem wam, gospodarczych, jak się nami bawią, zamach na ludzi. Mówiłem wam o wymiarze zamachu teologicznym, to wam pokażę. Dzisiaj omawiam z wami od wczoraj zamach ideologiczny. Żeby cokolwiek przelansować, trzeba stworzyć ideologię. I trzeba czym prędzej ogłosić globalny pakt edukacyjny. To zrobił nasz pastor piętnastego sierpnia, znaczy stycznia tego, może października tego roku. Jasno się określił, jakie ma zamiary. Ja wam teraz odsłaniam za kulisy tego ogromnego watykańskiego kłamstwa. Kłamstwa światowego. Dla wielu z was to może być niezrozumiałe, szaleńcze, ale dla mnie to jest tak ciążące, że nadszedł czas, abym się tą wiedzą podzielił. Dzisiaj wam pokazuję od wczoraj zamach, zamach ideologiczny, czyli trzeba stworzyć nową koncepcję wiary opartą na jakiejś bazie. Tą bazą jest natura, naturalizm. Pod tym płaszczykiem ukryli tak zwany deizm, uznają istnienie Boga. Ja do przedwczoraj nie wiedziałem tego, nie rozumiałem tego kłamstwa. Ale dla deistów Bóg jest, moi drodzy, nie jest bytem osobowym. Jest częścią materii, silniejszą, najsilniejszą, bo uznają, że stworzył ten wszechświat, czyli wielki konstruktor go nazywają, zegarmistrz. Ale o niczym nie decyduje ten ich Bóg, bo nie jest osobą. Nie ma wolnej woli. Nie może o niczym rozstrzygać. I stworzyli oni teologię naturalną. Sprytnie nas przesadzają i ubrali tego Boga Stwórca. I to jest idea nowego humanizmu, który po prostu całkowicie rozwala przestrzenie Kościoła. Nowy humanizm, jaki lansuje pastor Franciszek, to jest zbiór wszystkich możliwych herezji. Za jednym sposobem obalają wszystko, co wam będę o święta mówił. Rozbiorą, nie, nie ma problemu z Panem Jezusem żadnych, czy ma dwie wole, czy ma dwie osoby, czy ma dwie natury, czy jest Eucharystia. Po prostu wymiot. Zostaje Bóg Stwórca, który tak skonstruował dzieło zwane człowiek, że go to nic nie obchodzi, poszedł na bok, nie ma na to wpływu, bo jest bezradny. Nie ma wolnej woli, nie jest osobą, nie może decydować. Natomiast my, ludzie, możemy.
To jest cała, cały powrót do natury, to się nazywa teologia naturalna. Wczoraj wam przedstawiłem te wszystkie różne uwarunkowania, jakie tu trelemole wyznawają, ale musicie o tym wiedzieć, abyście zrozumieli, co to jest nowy humanizm. Pogaństwo bez Boga. W białe, w białych ręczni, w, w, w białe rękawiczki ubrani desygnaci watykańscy i nam chcą mówić trele molele. Przecież humanizm był wypowiedzianą wojną Bogu. W całym wymiarze. Humanizm znaczy świeckość. Dziś oficjalnie nam przedstawiają Boga, który nic nie znaczy i mówią, że freski w Kaplicy Sykstyńskiej Michała Anioła są źródłem naszej wiary. Kim tamci ludzie z otoczenia Leonarda da Vinci byli, to my wiemy. Na tamte czasy, szesnasty wiek, Leonardo był szefem masonerii. Ona jeszcze się nikomu w głowie nie śniła, że ona jest. Dalej, co wymyślili ci deiści? Nie ma Boga w Trójcy Jedynej. Aha, tu jeszcze było, zacznę dzień, zdanie wcześniej, żebyście nadążyli. Człowiek jest z natury dobry, nie posiada natury skażonej następ, następstwami grzechu pierworodnego. Nie negują Chrystusa, bo go uważają jak Mahometanie za jednego z ludzi. Że Chrystus przypomniał jedynie o naturalnych obowiązkach ludzkości. Przyszedł nie do wszystkich w Izraelu, jedynie do tych zagubionych, których nawoływał do skruchy i pokuty. Nie ma Boga w Trójcy Jedynego, bo to paradoks dla rozumu nieprzyswajalny. Jeden Bóg w trzech osobach. Ojciec ponoć był też na krzyżu, jak to pojąć? Tego się nie da udowodnić ani, zba- ani zbadać. Chrystus zasadniczo jest nauczycielem moralności. W deizmie najważniejsze są racjonalnie ujmowane prawa, zasady moralne. One, dziś wam mogę wyjaśniać, one są ustawiane pod kątem rządzących. Pamiętacie, po okrągłym stole nasi włodarze mówili, będzie pięć dziedzin życia koncesjonowanych przez państwo, a w resztach będziecie wolni, możemy się rozwinąć, możemy wziąć Polskę w własne ręce. Dziś jest trzysta ponad dziedzin koncesjonowanych przez państwo, my nie możemy praktycznie nic jako ludzie. Nie możemy się w niczym rozwinąć, bo o tym musi zdecydować urzędnik. Nakręcony ideologią, więc w co nas puszczają? Tylko w ekologię.
Więc nazywają to racjonalnie ujmowane prawa. Tak jak się zachował Pozna- w Poznaniu policjant, wyrzucając ksiądz, księdza w czasie mszy z świętej celi. On wykonuje prawo, on jest czysty. To oni są przekonani, to jest, że prawo jest źródłem prawości. To mamy neohitleryzm teraz i neokomunizm w formie perfekcyjnie rozbudowanej. Więc w deizmie najważniejsze są, są, rac- są racjonalnie ujmowane prawa zasad moralnych. Przy swojej nieudolności, jak tworzą prawo, co nam mówią? Luka prawna. I trzeba to prawo uzupełnić. Kolejne prawo robi kolejne tysiące luk. Podoba, podoba się mi myślenie Polaków, bo kiedy rząd, to już nieaktualny, ogłosił, że będzie nas pięć osób na Wigilii można z zewnątrz, więc Polacy wpadli na pomysł, że mamy na pustelni w czasie Wigilii, mieliśmy, kartka miała wisieć, mamy pogrzeb karpia. A na pogrzebie, zgodnie z prawem, może być trzydziestu ludzi. Nie jest to piękne? Nie nazywamy to Wigilią, tylko pogrzeb karpia. I są my czyści prawnie? Żebyście wiedzieli, jacy to są nieudacznicy, tłumacząc nam o racjonalności swojego prawa. Z której strony? To, co religijne, mówią deiści, zredukowane jest jedynie do spraw moralnych. Jak to będę pokazywał, jak arcybiskup z nami wyjaśnia sens nowego humanizmu, że jednak muszą być grzechy społeczne. Jakby tego pojęcia nie było, no mamy anarchię. To jacy fajni, nie? Błysną formą. Trzeba wysiłku intelektualnego nieprawdopodobnego. To, co religijne, zredukowane do spraw moralnych. Nie ma osobnych praw religijnych, jak w chrześcijaństwie, które były przedmiotem wiary. Więc to, co wam powiedziałem, do tego będę często wracał, to jest ukryty, ukryta tajemnica całego nowego humanizmu. Oni perfekcyjnie się do tego przygotowują. W dwa tysiące siódmym roku niejaki Robert Korf wydał książkę Deism et Social Ethics. Deizm i socjalna etyka.
Ja, ci, co mi tą książkę podrzucili, to ja powiedziałem sto procent facet tej książki nie napisał, był im potrzebny. Miał C V. Długie lata pracował w Arabii Saudyjskiej. Zna tamtą rzeczywistość. Ani naukowiec, robo, jakiś tam przedstawiciel jakiejś, jakiejś firm czy czegoś tam. I on napisał ci książkę. To się rzuca na rynek. Później przedstawiciele nauki tu na uniwersytecie, tam robią recenzję, coś piszą, no i zaczyna ideologia spisana literkami na papierze wchodzić w życie. Więc oni już tą ideologię technicznie przygotowali dużo wcześniej, ale teraz trzeba to zmienić, bo się zmienił układ społeczny świata, historyczny, cywilizacyjny, ekonomiczny, więc trzeba dać nową koncepcję deizmu, bo tamten osiemnastowieczny troszkę już nie pasuje, no i nie wyjdzie im ten trik. Więc puszczają na, rękę, na rynek książkę Deizm i socjalna etyka. Założenie wyjściowe Korfa Roberta jest następujące. Współczesne religie monoteistyczne, chrześcijaństwo, judaizm i islam są religijne, religiami, które posiadają ściśle określone prawdy dogmatyczne, których zdecydowanie bronią i przez nies, przez nies, i przez nies, nieskore przez to są do podejmowania jakiegokolwiek dialogu religijnego. Mają własne przedstawienia Boga, w którego wierzą. Według Korfa wiara jest czymś irracjonalnym. Czy nie da się tego na podstawie rozumu udowodnić? Przedstawiciele tych religii nie dialogują z sobą, bo dialog to coś racjonalnego. To też jest ich założenie. Dia- racjonalnie dialog. <laughs> Dialog jest racjonalny. A oni są z istoty swej, ci wyznawcy tych trzech religii, irracjonalni. Irracjonalni są również dlatego, że odwołują się do autorytetu swojego Boga, a nie do rozumu. Teraz to szerzej zrozumiecie, kiedy na gruncie polskim za, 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 nasza grupa zaczynała dochodzić do większego głosu, zaczęliśmy wydawać orędzia na czasy ostateczne. Co się dzieje? Masoneria naciska guzik. Tam pisze na tym guziku Episkopat Polski. Napisać szybko list o prywatnych objawieniach. Był list dedykowany do księdza Danaka, prywatne objawienia, bo to było do nas. Tak to ustawili, że dzieci praktycznie nie jest możebne, żeby dziś Bóg mówił.
Natomiast oni mówią i mówią, że oni mają prawdę. Więc przypominam założenie Korfa, irracjonalni są również dlatego, że odwołują się do autorytetu swojego Boga, a nie do rozumu. Co robi przeciwnik z nami? Najpierw chce ogół zrobić z księdza Piotra oszołoma, chory psychicznie, i my są wszyscy sekta. Mówią termin, który w niczym nie odpowiada prawdzie. Oni nie mają zielonego pojęcia, co to jest sekta. I zaczyna się ogromna bitwa na płaszczyźnie tak zwanego posłuszeństwa. Oni zapomnieli, że perfekcyjnie mówią o posłuszeństwie drugiemu Panu. Kościół w pierwszym rzędzie zawsze uczył o posłuszeństwie Bogu, Jego prawu, Jego woli, a dopiero później, jeśli człowiek, który otrzymał władzę od Boga, mieści się w przestrzeni prawa Bożego, Jego słuchamy. A nie, że go ubierą w purpurę i mamy go słuchać. W związku z tym dzisiaj słuchajcie i za paręnaście lat nie będzie już katolicyzmu. Będzie religia naturalna, moralnie nikomu nie przeszkadzająca. Wiecie, jaki to jest fenomen? Ale oni się już zabezpieczają, że muszą być grzechy jakie? Społeczne. Tak wam na marginesie powie, w tych, tych w naszych bitwach, moi drodzy, o intronizację. Były takie grupki w Polsce, które odrzucały intronizację serca, naszą osobę i mówili, że popieramy społeczne królowanie Jezusa, nie? Fajny trik. Masło już wzięli, zostawili maślankę i mówią, że to jest kierunek. Wszystko społeczne. My mieli taką firmę w Polsce, nazywała się Społem. W Makowie ostatnio rozebrali cały budynek, śladu nie zostało z centrali. Było to Społem, które miało być niezniszczalne. Firma wszystkich. Co to znaczy? Że każdy robił co chciał i kradł ile chciał. Te różnice są niemożliwe, mówi nasz bohater, do przezwyciężenia między religią chrześcijańską a islamską zwłaszcza. Wyjaśniam. Islam napisali Żydzi. Jest to udowodnione pracami naukowymi w Kościele katolickim, gdzie biskupi zakazali to wydawać lub też prowincjałowie zakonni. Ostatnio pan Dybowski to wydał. Wydawnictwo Antyk przed paru laty. Wyszły dwie książki. Jest to udowodnione. Zle, islam jest to zlepek judaizmu i chrześcijaństwa.
Mnie uczono w seminarium, że mają islamiści nowość, a mianowicie, że post czterdziestodniowy Ramadan oni wymyślili. Kłamstwo. Święty Ambroży dużo wcześniej był niż islam. Całe życie pościł przez cały dzień. Ja tylko wieczorem, w sobotę i w niedzielę, moi drodzy, jadł normalnie. A tak to nigdy za dnia nie znał. To była tradycja chrześcijańska postu w ciągu dnia. Każdego dnia, nie czterdzieści dni. Każdego dnia przez całe życie. Jakie ma dogmatyzmy islam? Dzidzi. Pamiętacie, kiedy zawrzałem, jak wam powiedziałem, że to było już przed pięciu laty, sześciu, nasz pastor jest heretykiem. Bo w wywiadzie, jadąc z Afryki po pielgrzymce w samolocie, mówił do dziennikarzy, że Bóg katolików, Bóg Żydów, Bóg islamitów jest taki sam. <laughs> Kłamstwo. W aspekcie stworzenia tak, ale nie bytu, nie istoty. On już wtedy przygotował to, co zrobił w Arabii Saudyjskiej i to, co nam teraz daje z Humanae Vitae. Miałem odwagę, powiedziałem wam, dla mnie jest to heretyk. Bo Bóg islamitów nie jest Bogiem. Bóg deistów nie jest Bogiem, rozumiecie? To jest wymyślone ideologicznie bóstwo. Pamiętacie, kiedy mnie kuria krakowska skasowała dekretem, później wydali dekret, że mam, jest, ja mam magiczną wiarę w Matkę Bożą, w anioły, w świętych, w dusze czyśćcowe. Ja wtedy rybno, rypnąłem takie kazanie góralskie. Wzywam, yy, yy, wzywam, jak to mówił Eliasz było, pro, proroku Baala na konfrontację. Rypnąłem takie kazanie, ani żaden prorok Baala nie przyszedł. Pokazałem całą argumentację. To jedno z silniejszych moich kazań. Wzywam proroków Baala do konfrontacji. Boją się ognia z nieba. Bo ja Pana Boga proszę o tą łaskę, jaką miał Elizeusz. Jeśli jestem synem, jestem yy, mężem Bożym, niech ogień stąpi z nieba i was pochłonie.
I ja tej broni użyję. Wierzę, że mi Bóg da taką moc. I wszyscy, co staną przede mną, zapadną się pod ziemi, śladu z nich nie będzie. Do Elizeusza trzy razy przychodzili, dwa razy ogień stąpił. Trzeci raz, jak przyszli, szli na kolanach. Król cię wzywa, nam nic nie rób. Jeśli możesz, to przyjść. W tym przypadku przyjdę. Różnią się wizjami świata i wyznawanymi dogmatami, dlatego nie ma między nimi rzeczywistego dialogu i chęci pójścia na kompromis. Jakim szaleńcem jest pastor Franciszek, który nie zna założeń, moi drodzy, islamizmu. Wojna z Trójcą Świętą to jest założenie główne. Wojna z katolikami to jest wpisana w teksty. Nie, czemu nie zacytuję w nauczaniu, co jest napisane na progu wejścia do meczetu islamskiego głównego Omara w Jerozolimie. Kpią z Trójcy Świętej. Większość kamieni, materiałów budowlanych na ten meczet to są rozebrane kościoły chrześcijańskie w Ziemi Świętej. Rozumiecie? Wy nie wiecie, kim jest meczet Omara. Więc jak można z islamem dialogować? O czym? Można. Trzeba zmienić koncepcję Boga. I to robi nasz pastor i robią deiści. Amen. Jak to dalej wygląda, to już prawdopodobnie po świętach wam, moi ukochani, wszystko powiem. A teraz powstańmy, przedstawmy Panu Bogu nasze gorące prośby i błagania.